Republikę, gdzie cały czas będziemy Państwa informować na bieżąco, co dzieje się w Polsce, co dzieje się na świecie. Dobranoc, spokojnej nocy mimo wszystko Państwu życzę. Dziękuję.
To jest Republika. Dom wolnego słowa.
Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do czterech tysięcy złotych z R R S O zero procent. Weź na provident kropka p l. Provident. Jest dobrze.
Inflacja w maju wyniosła cztery procent w cenach gazu.
Świat stanął na krawędzi i wciąż sprawdza, jak długo da się na niej balansować. Zupełnie jakby nie wiedział, że taki spacer prędzej czy później zawsze kończy się tak samo. Upadkiem, po którym człowiekowi bardzo trudno znowu stanąć na równe nogi. Ekspres Republiki, Rafał Patyra, zaczynamy.
Izrael.
Zobaczyć w naszym plusie znajdzie się to wszystko, co tygryski lubią najbardziej. Więcej zdradzać nie będziemy, wszystko zaraz pokażemy i to z pazurem. Ahoj!
Niesie mnie do tych, z którymi rozmowy są o wszystkim i zupełnie o niczym. A Maciek ma? Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty. Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
Słowa.
Takie rzeczy tylko w Ekspresie. Plus jako pierwszy jest gotów podać nazwisko nowego selekcjonera reprezentacji Polski. To Donald Tusk. Jego w Europie nikt przecież nie ogra i to jest dopiero C V. Ekspres Plus będzie Sylwia Krasnodębska. Miła jazda zatem gwarantowana. Do zobaczenia.
Niesie mnie do tych, z którymi rozmowy są o wszystkim i zupełnie o niczym. A Maciek ma? Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
Duda, pyszny kurczak, polski smak. Duda, Duda, złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, Duda day.
Kup produkty z lady tradycyjnej lub inne od marki Duda i wygraj w loterii ze smakiem. Wejdź na dudaloteria kropka p l.
Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
There is a motion to arrest a nineteen-year-old immigrant from Venezuela by millions of passengers around the world who want to feel safe when boarding a plane.
At night, the whole country can expect to see partly cloudy or clear skies. Rain is not expected. Temperatures will range from seven degrees in Bydgoszcz up to ten degrees in Lublin. On Saturday, sunny and cloudless weather is expected in western part of Poland. The rest of the country will see partly cloudy skies, while scattered showers may appear in the southeast. Temperatures will vary between nineteen degrees in Gdańsk up to twenty-seven degrees in the southwest.
On Sunday, temperatures will increase up to thirty-two degrees in the west. The whole country can expect to see partly cloudy or clear skies. Monday will be rainy in central and eastern regions. Thunderstorms may appear in the southeast. Temperatures from eighteen to twenty-six degrees. On Tuesday, temperatures will vary between nineteen to twenty-four degrees. The whole country can expect to see partly cloudy skies and rain in the east.
Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
Gdzie wystrzelą już bąbele,
Trzeba patrzeć pod kapselek.
no bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach. Kapselek zrywasz i domek wygrywasz.
Kup Łomżunie bez gadania, są trzy domki do wygrania.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To jest program Michał Rachoń. Jesteśmy na antenie Republiki, jesteśmy w Domu Wolnego Słowa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam w towarzystwie naszych komentatorów, a z nami są dzisiaj Marian Kowalski, dzień dobry, witam serdecznie. Maja Drzewiecka jest z nami. Tomasz Grzywaczewski, dzień dobry Tomku, cześć, czołem, witam, witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Tomku, ty gdzie? Los Angeles teraz, czy z powrotem?